Hej! Tu, uwaga! Wszystkie narzędzia gotowe. Idziemy.
Akcja pod tytułem yy, czyszczenie kurwa zaszczańców.
A go.
I ci, ci. Ładuj, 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 kurwa, no ładuj powoli.
Ej!
Aha.
Co to robisz?
Ładnie, ładnie, hej! Ładnie!
Tu, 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 tu.
Tak. Tu, ładnie.
Tu, bano, bano, bano,
Po, po jajka!
Ładnie, ładnie.
bano, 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 bano,
Ładnie.
Kurwa mać!
bano.
Ładnie. Sieć, kurwa, hej!
Nie macie to rada banie kani de malaka.
Po głowie, a nie...
Dawaj, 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 tu, dawaj, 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 drugie wiadro.
Dawaj drugie wiadro.
Kurwa, leżysz, nie wstajesz.
Leć, kurwa, leć!
Zostaw mnie! Po głowie, nie po spodniach.
Tutaj. Po jaja.
A po jaja?
Po jaja, po jaja.
Po spodniach, znaczy po głowie.
Po jaja.
Ej, ładnie.
Czekaj, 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 czekaj.
Nie wszystko od razu, kurwa, troszeczkę. Tak właśnie!
Dawaj, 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 lej, lej tu.
Super! Dawaj tu, kurwa. Tak jest.
Dobra.
A ładnie, ładnie.
Ładnie, dawaj, polewaj, polewaj, nie bój się.
Ty, gościu, musisz pachnieć, kurwa.
Dobra, wylej na niego. Dobra. That's okay.
Który pierwszy chce dostać? Który pierwszy chce dostać?
Słuchaj.
Ale ładnie pachnie.
Ekran jest w baniu τώρα, γιατί ja
Nie, za pogodę, ale który pierwszy chce dostać?
Ej, panowie, którzy myli, komentarz.
Komentarz jest w tej chwili taki. Facet jest...
Gonzo chce nas bić.
Gonzo chce nas napierdalać, ale, ale jest umyty i jest okej.
Nie robię.
Ale za co, chłopie? Za taką usługę.
Tylko zmarznięty.
Zmarznięty, kurwa, środek lata, co ty pierdolisz, kurwa. Jak zma...
Nie chodzi, że umyty, zmarznięty.
Wszystko, włosy mam czyściutkie, kurwa, wszystko, kurwa, okej, chłopie.
Zmarznięty, a nie umyty.
Dobra.
Jest różnica.
Wykąpani goście, jeden i drugi.
A teraz przed, ponoć,
Teraz się napijemy wino, prawda? No.
teraz mamy przed walki, nie?
Przerwali.
Który pierwszy? No przed walki mamy.
Ja to spierdalam do rzeczy schować.
Który pierwszy?
Ja to zacząłem spierdalam się schować.
Dobra. Koniec filmu. Adamek będzie patrzył, ale to w nosem malaka, a ty się nie daj.
Nie ze mną, nie ze mną.
Z tobą to ja mogę, to chodź, trzymaj.
Nie ze mną. Ze mną to walczy później.
Ela, no to kurwa, to przed walki są, nie?
Ze mną to walczy później. Ze mną to walczy później. Takie mam mokre ręce.
Dobra, jest okej.
Gonzo! Gonzo!
Uśmiech, uśmiech do kamery. Mua, uśmiech.
Kurwa.
Panie, pomóż go.
Ja cię pierdolę, kurwa. Jakiś na szybie nie pachniałeś, kurwa.
Kurwa. Just
Gonzo, dobrze?
Kurde, jeszcze ty tak...
Oreo mirizi, oreo mirizi ο φίλος.
Dobra, no jeszcze ty, jeszcze ty nakręcasz, to już mnie chuj z tym, no.
Χαρακτηριστικ, μυρίζεις πολύ ωραία.
Nie, o, to jest dobry, dobry kolega jest i...
Σαν, σαν κουβανό Σαμπάν, σαμπάν, ναι.
Wiemy raz.
Ναι.
Jeszcze jak mnie poczęstuje papierosem, to będzie wszystko okej.
Dobra, patrz. Okej.